Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnej części gry Detroit Become Human. Ja jestem Kurek, zaczynamy. Co my tu mamy? Bardzo fajny... A, kara! Chyba dotarliśmy do tej Kanady może. Śnieg też bardzo fajnie wygląda w tej grze. Znajdź pomoc. No dobrze, to szukajmy tej pomocy. W samochodziku? Nie. Panele? O, tu ktoś jest. Porozmawiajmy.
Witaj. Chcę zobaczyć się z Rose. Jest tutaj?
Czego od niej chcesz?
Muszę z nią porozmawiać.
A co to za Rose?
Nie chcę z tobą gadać. Odejdź.
Proszę, muszę się z nią zobaczyć.
Jestem Rose. Co mogę dla ciebie zrobić?
Podobno możesz nam pomóc.
Pomóc?
Okej.
Chodźcie. Pomówmy lepiej w środku.
No, ta pani wygląda na pewno dużo przyjaźniej niż nasz niedawny przyjaciel Zlatko. Oni tam ropę pompują tutaj? Z lewej strony, zobaczcie. Jest mała Alice, jest Luther.
Możemy im zaufać?
Nie mamy wyboru.
Tak mi się wydaje, że nie mamy wyboru. Dobra, a co z... Porozmawiajmy z małą Alice.
Zimno mi, Kara.
No to wejdziemy do domu.
Chodźmy do środka. Zaraz się rozgrzejesz.
<laughs> Właśnie. Ja malutka śmiesznie chodzi zawsze. No dobra, tutaj? Okej, wejdź.
Wejdźcie.
Mam nadzieję, że się drugi raz na minę nie wpakowaliśmy.
Jak się nazywasz?
Alice.
Ona ma gorączkę.
Ostatnio nocowaliśmy na dworze. Jest wycieńczona.
Na piętrze jest wolny pokój. Połóż ją do łóżka, a ja przyniosę coś na ząb. Adam, pokażesz im drogę?
Dobra. <laughs> Zawsze lepiej na piętro wchodzić niż do piwnicy, prawda? Dobra. Rozejrzyjmy się. Dobra, tu się nic nie dzieje. Choinka. Chyba jakieś święta są.
Przełącz tą kamerę. Chodź, Alice. Pokój ładny. Może nie jakiś tam górnej półki, ale na pewno jest czysto i zdejmij buty. Pewnie ma stópki mokre. A jednak idą w śniegu. To jest otul. A ona też zdjęła sobie kurtkę.
Dam radę, Kara. Nie zatrzymujmy się dla mnie. Musimy przejść przez granicę.
A, czyli jeszcze nie jesteśmy.
Musisz odpocząć. Wyśpij się, a jutro wyruszymy w dalszą drogę.
Czemu ludzie nas nienawidzą? Nie zrobiliśmy nic złego.
Może są nieszczęśliwi i wolą winić za to kogoś innego.
Czemu nie możemy z nimi porozmawiać? Przecież nie jesteśmy źli.
Szczerość.
Niestety nie wiem.
Nie ma co kłamać malutkiej.
Naprawdę nie wiem.
Nie wiem, co lubisz, ale zrobiłam sławne na cały świat spaghetti Rose. Od razu postawi cię na nogi. A to coś na gorączkę.
Dziękuję.
Upiorę to i wysuszę.
No, wygląda to całkiem sympatycznie.
Musisz coś w końcu zjeść. Nie zjadłaś niczego, odkąd uciekłyśmy. Obiecaj, że spróbujesz. Jestem na dole, gdybyś mnie potrzebowała.
A jak się okaże, że malutka też jest robocikiem?
Wyśpij się, a zobaczysz, będziesz silniejsza ode mnie.
Dobra, zasłońmy jej okienka, że miała przytulnie.
Zostanę przy niej chwilę.
Zostań, Luterze. Nasz łagodny olbrzym. A my porozmawiamy z tą całą Rose i Adamem. Ciekawe, czy możemy tutaj sobie zajrzeć do jakichś pokoików? Chyba nie. Wolałbym <laughs> wiedzieć szybciej, czy przypadkiem nie rozmontują nas na części jak z latko Wydają się sympatyczni w porównaniu do tamtego oślizgłego co jak co typa.
Jak ci było na imię?
Okej. Kara.
Jestem Kara.
To mój syn, Adam. Ja jestem Rose, ale to już wiesz. Chodź, Kara, siadaj.
Dobra, usiądźmy. Co tam?
Powiesz mi, co sprowadza tu defekta i małe dziecko w taki mróz?
Bądźmy szczerzy.
Ojciec się nad nią znęcał. Kiedy zobaczyłam, co się dzieje, poczułam, jak coś we mnie pęka. Zrozumiałam, że jej życie jest dla mnie ważniejsze niż moje. Musiałam ją chronić. Więc uciekłyśmy.
Rozumiem.
Nawet nie wiem, jak ci dziękować. Alice nie przeżyłaby kolejnej nocy na dworze.
Staram się pomagać w miarę możliwości.
No na pewno nie.
Dlaczego nam pomagasz? Ludzie nienawidzą androidów.
Ludziom mojej rasy wmawiano, że ich życie nie ma wartości. Niektórym udało się przetrwać tylko dzięki bezinteresownej pomocy innych.
Podobno przerzucasz androidy przez granicę.
Dobra, granica.
Możesz nam pomóc?
Tu się zaczynają pewnie schody.
Jedyna droga wiedzie przez rzekę, a w zimie wszystko zamarza. Raczej nie będzie łatwo. A po przemowie tego androida w telewizji zrobiło się nerwowo. Będzie bezpieczniej, jeśli zostaniecie tu, dopóki ten szum nie ucichnie.
No nie ma wyboru.
Nie możemy się dalej ukrywać. Alice musi mieć normalne, bezpieczne życie. Musimy przejść przez tę granicę. Nieważne jak. Proszę. Musisz nam pomóc.
Rose, chodź szybko!
Dobra, wstańmy. Co się dzieje? Okaże się, że ona jakimś technikiem była albo czymś. Chcę też zobaczyć, co się dzieje.
Co się dzieje?
Mary. Wyłączyła się.
O!
Uciekliśmy razem. Planowaliśmy, co będziemy robić, kiedy przekroczymy granicę. Kochałem ją. Kochałem ją najbardziej na świecie. Co ja bez niej zrobię?
To nie można ich jakoś włączyć, naprawić?
Zostawmy ich.
O, RA9 z lewej strony było w poprzedniej scenie.
Alice? Co ty robisz? Miałaś odpoczywać.
Co się stało?
Nie chciało mi się spać.
A malutka ma krzywe nóżki. Nie wiem, czy dobrze zrobiłem, dając to. O, jemu się też dioda zmieniła. Chyba mu się też troszeczkę poprawiło.
No chodź, Alice.
Temu panu.
Nie chciała już siedzieć w swoim pokoju. W porządku, Kara?
Tak. Wszystko gra.
<laughs> Troszeczkę naściemniała Luterowi. <laughs> Alice jak śmiesznie chodzi.
Nie możemy ich ukryć. Nie po tym, co zrobiły dziś defekty. To zbyt ryzykowne.
<laughs> Co się dzieje?
Wiesz, co będzie, kiedy policja ich tu znajdzie? Pójdziemy siedzieć, mamo. Rozumiesz to? Siedzieć!
Adam! Już o tym rozmawialiśmy. Ugh.
Nie! Tym razem nie odpuszczę. Zniszczysz nam życie i to dla kogo? Dla kilku maszyn?
To nie maszyny! Oni żyją!
Ja żyję, ty żyjesz, a oni nic nie znaczą. To wszystko na pewno by się nie wydarzyło, gdyby żył tata.
Nie będziemy rozmawiać w ten sposób.
Nie pójdę do paki przez to, że chcesz pomagać tym czubkom.
O!
Wystarczy, Adam! Wystarczy!
Młody narwany jest. Dobra, odszedł. Zobacz się z Rose. Dobra, idźmy.
Nie słuchaj go.
Co dalej?
Czasem go to przytłacza, wiesz. Ciężko mu, od kiedy zmarł jego ojciec. Ech. Ale to dobry chłopak. Zobaczę, czy dam radę pomóc wam dziś z przejściem. Okej? Zostańcie, niedługo wrócę.
Super.
Co teraz możemy zrobić? Zaczekaj na Rose. O, coś się pojawiło? Rozejrzyj się. O, mamy kolejną gazetkę. Trzecia wojna światowa. Kto by ją wygrał? Skuś się, model AX400 już od $899. Dobra, jakbyście chcieli sobie tam poczytać, to sobie zatrzymajcie film. Standardowo. Malutka się grzeje przy kominku.
Wiesz, co tam się wydarzyło, prawda? Coś wiesz, ale nie chcesz mi powiedzieć.
A, nalegaj, odpuść.
Myślałam, że nie mamy przed sobą tajemnic.
Nalegaj.
Jeśli ci powiem, przestaniesz mnie kochać.
Alice,
Pewnie, że nie.
dobrze wiesz, że to nieprawda.
Dobra, malutkiej musimy po prostu dać czas. Porozmawiajmy z Lutherem jeszcze.
Oby Rose szybko wróciła.
Kara, muszę ci o czymś powiedzieć. Chodzi o Alice.
O, teraz się na...
Nie teraz, Luther.
Czego ona nie chce? Porozmawiaj z Adamem, dobrze widziałem? Chyba tak. Dobra, to za chwilę porozmawiamy z Adamem. Tutaj jakiś kubraczek leży, robotowy. Włączmy sobie telewizję, zobaczmy, co się dzieje.
Mieszkańcy Detroit pozostają w szoku po ataku androidów na wieżę Stratford. Maszyny zarejestrowały i wyemitowały na ekranach w całym mieście nagranie, które można opisać jako listę żądań. Nadal nie wiadomo, czy ataki są skutkiem wadliwego działania androidów, czy stoi za nimi jakaś organizacja. CyberLife nie komentuje na razie tych doniesień, ale spodziewamy się wkrótce nowych informacji.
<laughs> Cyberlife. No pewnie, że nie będą komentować takiej akcji grubej. Dobra, co się stało?
Policja! To policja! Co my zrobimy? Wiedzą, że tu jesteśmy.
Znajdź ślady defektów.
Musimy im otworzyć.
Otwórz drzwi.
Wiedziałem, że tak się stanie. Wiedziałem.
Dobra, tutaj coś możemy zrobić. A, tą kurteczkę szybko trzeba schować.
Tą kurteczkę. Szybko, szybko. Dobra. Kurteczka też na dół. Coś jeszcze? 20 parę sekund zostało. Zamknij te drzwiczki. Szybko, szybko, szybko. Może żeby się Luther schował chociaż.
Szybko, Luther, weź Alice i ukryj się. Na górze.
Na górze.
Chodźmy, Alice.
No dobra, to wszystko? Ślady defektów. Jeszcze coś. Bo mało czasu zostało. Dobra, otwieramy. Trudno.
Dobry wieczór. Przepraszam za najście.
Musimy otworzyć.
Dostaliśmy zgłoszenie o androidach w okolicy. Przez tę aferę z defektami lepiej zachować ostrożność. Chciałbym zadać pani kilka pytań.
Proszę.
Mogę wejść?
Proszę.
Proszę bardzo.
Dobry wieczór.
Kurczaki, nie schowaliśmy tego jednego dowodu.
Może napije się pan kawy?
No i o co chodzi, panie władzo?
Bardzo chętnie. Czy działo się tu ostatnio coś niecodziennego? Jacyś niezapowiedziani goście?
Nie. Niczego nie zauważyłam.
Czy w domu jest ktoś jeszcze?
Jest jeszcze moja córka. Właśnie śpi. Na górze.
Macie tu jakieś androidy?
Nie, nie ma tu żadnych androidów.
Dobra. Ale gdzie te dowody androidów jeszcze? Kurteczkę schowałem.
Dzięki.
Jeszcze coś tu powinno być. Dobra, kawkę może nie zauważy niczego.
No nie wiem, co tu jeszcze bym musiał schować. Panie władzo, pan się pyta o te pytania, czy nie?
Pani córka się chyba obudziła.
Kurza stopa, tu przy choince coś? Na fortepianku?
Jak się nazywasz, synu?
Nie.
Adam. Nazywam się Adam.
Wszystko w porządku, Adam?
Te androidy, one...
Kurza stopa, on go przepytuje.
On pada z nóg. Przez cały dzień pracował w ogrodzie.
Wiesz może cokolwiek o defektach? Widziałeś jakieś?
Nie.
O właśnie.
Nie. Nic nie widziałem.
Na mnie już pora.
Kurczaki.
Dziękuję za kawę. Miłego wieczoru. Czy w domu jest ktoś jeszcze?
<laughs> Uda się? Czy się nie uda? Nie ma.
To nic takiego. Nasza pralka. Stary model strasznie hałasuje.
Przepraszam za zamieszanie. Dobranoc pani. Dobranoc, Adam.
Aj, nie schowaliśmy tego jednego, ale chyba się udało. Albo się domyślił.
Pojechał.
Bo tam było 0.
Już dobrze, Alice. Nic nam nie grozi.
To Rose!
O kurczę, teraz Rose przyszła.
Przygotujcie się. Pójdziemy wieczorem.
Yes! Udało się. No już myślałem, że nas namierzy. Poradź sobie z policjantem. Najważniejsze, że odszedł.
Fajnie. Jeżeli ta część wam się podobała, zostawcie łapkę w górę, piszcie komentarze. Może rozegramy wtedy tą resztę tych zakończeń, jeżeli będziecie chcieli. Piszcie w komentarzach. Jeżeli nie subskrybujecie kanału, to może zasubskrybujcie, cyknijcie dzwoneczek. Wtedy nie przegapicie żadnej części Detroit Become Human. Żegnam się z wami. Do usłyszenia w następnej części. Cześć!